Tak, kochani, to tak jeszcze raz chciałem powiedzieć, że po prostu no, po prostu będzie super, będzie bardzo fajnie. Na razie chyba taką przerwę zrobię, bo jestem troszkę zajęty, ale będzie bardzo fajnie, bo będzie po prostu, jak to mówiłem tak na szybko, bo się spieszyłem. Tak, po prostu te kamery, które teraz widzą w nocy, będą miały jeszcze lepiej, bo będzie za oknem po prostu lampa podczerwienna, która będzie tutaj wszystko oświetlała. To, co jest ciemne, będzie dobrze oświetlone. Z kolei, kochani, oprogramowanie, które rozjaśnia ciemne kolory, będzie po prostu jeszcze szybciej mogło rozjaśnić, zrobić obróbkę i będzie wszystko rozjaśnione jeszcze szybciej, że nie będzie trzeba czekać po prostu tam chwili, tylko sekundę. Tak to można powiedzieć, bo jak będzie lampa, jest zamówiona lampa, znaczy będzie zamówiona w poniedziałek oczywiście. Tam więcej rzeczy po prostu będzie na liście i wtedy się zamówi i będzie za jakiś czas taka lampa, taka specjalna lampa do podświetlania właśnie kamer nocą na posesji. Tylko tu będzie po prostu ten teren za oknem oczywiście. No i po prostu to sprawi to, że będą wszyscy bardziej bezpieczni, że ja będę bezpieczny, sąsiedzi będą bezpieczni, że po prostu w nocy będzie wszystko to, co jest ciemne, rozjaśnione. No, jak w dzień. Tylko będzie to chyba w kolorach czarno-białych. W kolorach czarno-białych albo zielonych. Ale bardzo ważne jest to, że będzie po prostu widać oczywiście każdy samochód, tak jak za dnia. Będzie taki widok jak za dnia, tylko że z tą różnicą, że będzie w kolorach zielonych lub czarno-białych. Tam mam już taki system już uruchomiony. Na rowerze z tyłu jest kamera, która widzi w nocy i ma dodatkowy reflektor, który podświetla. Jak już na wcześniejszych filmach pokazywałem. To będzie dokładnie to samo. Będzie dokładnie to samo, tylko że na oknie. To po prostu ta zawartość kamer będzie zdublowana dokładnie tak jak jest z tyłu na rowerze. Tak będzie to samo po prostu na oknie. Chciałem kupić taki sam model po prostu aparatu, jaki mam, ale już były wyższe modele. No i oczywiście trochę będzie różnic, bo to będzie wyższy model, że no troszkę to kosztuje, ale po prostu dla bezpieczeństwa trzeba inwestować, żeby być bardziej bezpiecznym, nie? Ta kamera, która widzi tam, ta kamera, która jest za szafą wykierowana w kierunku prawym, Tam po prawej stronie. Każdy samochód, który wjeżdża, wyjeżdża, jest widziany. Myślałem, że liście będą przeszkadzały, bo już teraz liście na drzewach są, ale okazuje się, że liście nie stanowią wielkiej, jak to można powiedzieć, wielkiego problemu, bo każdy samochód, czy każdy, kto przejdzie, jest i tak widziany i tak. No tyle, że liście się ruszają, to można po prostu w pewnym momencie pauzę wcisnąć i liście będą nieruchome, a będzie widać, kto nadjeżdża, bo one po prostu tak się ruszają, taką mniej więcej coś w tym rodzaju, że widać. Widać, można powiększać też szczeliny między liściami, że widać wszystko jak na dłoni. Ale właśnie po prostu pomyślałem, kochani, że po prostu ten system można byłoby jeszcze bardziej rozbudować, jak na początku planowałem. I w końcu to zrealizowałem. Można powiedzieć, że już wszystko no w drodze, no że tak powiem, w drodze. Będzie super sprzęt. Nowszy model aparatu Canon w poniedziałek. Natomiast lampa będzie gdzieś tak w tygodniu lub w ciągu 2 tygodni. Tak mniej więcej tak przewiduję taki termin. Lampa, która widzi w podczerwieni, oświetla po prostu ciemne strony, coś w rodzaju po prostu noktowizora, coś w tym rodzaju. No i po prostu będzie elegancko. Też kupiłem kamerkę już, tak na dzień dobry, która dosłownie jest tą samą kamerą, co ta na rowerze, tylko ta na rowerze jest wyższym modelem od tego. Ale kupiłem taki model, bo oczywiście w drodze jest lampa, która dużo oświetli powierzchni dookoła, podczerwieni czy ultrafiolecie. No. I jak już mówiłem, kochani, po prostu oprogramowanie, które w nocy widzi, potrafi zobaczyć nawet czarne szyby, tylko oczywiście to chwilę trwa, zanim te czarne szyby czy czarne tła zrobią się jasne. Chwilę to trwa, ale jak już sam sprzęt będzie miał ułatwioną robotę, w aparacie Canon można ustawić najwyższy poziom rozjaśnienia ciemności. Generalnie to Canon mogę sobie pod teleskop podłączyć i oglądać kosmos. Ale no, nie myślę o tym, żeby teleskopy kupywać, bo no to jest, trzeba mieć do tego odpowiednie miejsce. Musi być wszystko na tip-top. A tak po prostu to wiele bym nie zobaczył, bo jest jasno po prostu. No i dlatego sobie odpuściłem teleskopu.
No ale po prostu oświetlenie nocne będzie na bardzo wysokim poziomie. Oświetlenie nocne w rowerze jest na wysokim poziomie. No i tutaj, kochani, oświetlenie nocne będzie na jeszcze wyższym poziomie niż na rowerze. Tylko na rowerze nie mógłbym takiej wielkiej lampy po prostu zainstalować, bo by to kiepsko wyglądało. Ale generalnie bym mógł. Mógłbym, ale po prostu trochę za ciężki ten rower by był. I dlatego to, co jest na rowerze, jest wystarczające, bardzo dobrze widać. Natomiast tutaj będzie jeszcze większa lampa, która oświetla noc. No, że będzie fajnie, wszyscy będą mogli spokojnie spać, wszyscy mogą się czuć bezpiecznie. Czy sobie wszyscy mogą spać w nocy spokojnie, czy mogą wypoczywać gdzieś poza domem, to będą mogli spokojnie wypoczywać, ponieważ, kochani, każdy samochód, każdy, kto przejdzie, jest po prostu rejestrowany. Dla bezpieczeństwa to robię. Obecnie nie oglądam tego, co się tam dzieje na tych kamerach, dopóki się coś bardzo poważnego nie wydarzy, bo szkoda czasu, no po prostu tam parę filmów sobie zobaczyłem po prostu, jak to wygląda, jak ja idę, jak wyjeżdżam, jak przyjeżdżam. Zobaczyłem, jak widać, jak z moim szefem przyjechałem, to jak idę po prostu z tymi paczkami, z towarem fajnym. <clears throat> No to takie krótkie ujęcia po prostu sobie zobaczyłem, jak to wygląda, żeby zachować na pamiątkę. Natomiast tak to nie patrzę na to, co jest tam rejestrowane, bo szkoda czasu po prostu. Ja mam czas przeznaczony na bardziej cenne, ciekawsze rzeczy niż oglądanie tego, co tam jest, co tam się dzieje. No, że tylko przy bardzo wyjątkowych sytuacjach wtedy patrzę, co się działo o tej godzinie, od tego dnia czy miesiąca. No. No dobra, kochani, to życzę wam wszystkiego dobrego, wypoczywajcie spokojnie. No, wszystkiego dobrego wam życzę. Już jestem tak trochę zmęczony, że już oj. No dobra, to buziaki, hejka, pa.